Tak, delikatnie go tam. Hubert, zwijaj.
Mamy kolejnego na macie. Został złowiony przez przypadek, ponieważ spływał w zaplątanym zestawie, ale o tym powiem wam coś więcej właściciel wody, Hubert. Zaraz go zobaczymy i wypuszczamy. Podobno dwanaście i pół.
Nawiązaniu do ostatniego holu Michała, w którym udało mu się wyjąć niefortunnie, może fortunnie, karpia dwanaście i pół kilograma. Piękna ryba. Ryba to pływała z dwoma zestawami, które tutaj widać. Taki totalny galimatias. Ryba zapięła się praktycznie Michała haczyk drugim haczykiem, którego ciągnęła za sobą. Trzeba tutaj szczególną uwagę zwrócić na bezpieczeństwo ryb. W zbiornikach tak małych jak ten, gdzie ryb jest sporo i są twarde blaty, są głazy, są kamienie, powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na żyłkę. Po każdym holu, po każdej rybie zobaczyć, czy żyłka nie jest gdzieś przytarta, nie jest pęknięta. Często gęsto, że po rybie, jak bierzemy zamach, żyłka pęka, urywa się, zestawy wpadają do wody, ryby nie tyle co się zrywają podczas holu i pływają zestawami. Najczęściej zestaw zrywa się podczas rzutu i on ląduje w wodzie. Kulka jest na haczyku, ryba ten zestaw pobiera i z takim zestawem później pływa. Pływa długo. Tutaj mi się wydaje, że ten zestaw był naprawdę sporo, ryba z nim pływa, bo haczyk praktycznie zgnił w pysku ryby. Tutaj to, co tutaj widzimy, to jest jakiś dramat. Ryba miała pysk totalnie pokancerowany. To już nie pierwsza ryba, którą tak się udało wyjąć. Tutaj mamy akurat, udało się to zrobić podczas filmu. Dlatego dbajmy o bezpieczeństwo ryb, sprawdzajmy zestawy, nie pozwólmy im pływać i się kaleczyć. Dlatego jeśli to możliwe, dbajmy o bezpieczeństwo ryb, bo zdrowe ryby odwdzięczą nam się pięknym holem. Do zobaczenia nad wodą.